Cześć, nazywam się Justyna Zeruk, a to jest podcast Po Izraelu. Jeśli interesuje Cię Izrael, planujesz podróż do tego kraju, a może po prostu lubisz słuchać ciekawych historii? Ten podcast jest dla Ciebie. Zapraszam do słuchania. Podcast po Izraelu, odcinek pierwszy. W dzisiejszym odcinku odpowiem na trzy pytania, z którymi najczęściej spotykałam się podczas pracy w biurze pielgrzymkowym, ale nie tylko. Wydaje mi się, że to są najczęściej zadawane pytania przez osoby, które do tej pory nie miały możliwości wyjazdu do Izraela i stąd te wątpliwości. Głównie chodzi tutaj o, po pierwsze, bezpieczeństwo w Izraelu, po drugie chodzi o pieczątki w paszporcie i o to, jak wygląda odprawa paszportowa. No i po trzecie, jaki jest najlepszy czas w ciągu roku, który jest najbardziej optymalny, najbardziej dogodny, jeśli chodzi o zwiedzanie Ziemi Świętej. Pierwsze pytanie to, czy w Izraelu jest bezpiecznie? Otóż Izrael według mnie jest bezpiecznym krajem, zwłaszcza jeśli poruszamy się po typowo turystyczno-pielgrzymkowych szlakach. Jednak zawsze przed wyjazdem warto wejść na stronę internetową Ministerstwa Spraw Zagranicznych i tam sprawdzić, jakie są obecnie informacje na temat wyjazdu do Ziemi Świętej. Czy jest na tyle bezpiecznie, że można się śmiało przemieszczać po terytorium Izraela i autonomii palestyńskiej, czy jednak są jakieś obostrzenia. Wszechobecność wojska w Izraelu dla niektórych, tak jak dla mnie, daje pewne poczucie bezpieczeństwa, dla innych może powodować zupełnie odmienne odczucie. Fakt jest taki, że ci żołnierze są wszędzie. Są to młodzi ludzie, ponieważ służba wojskowa w Izraelu jest obowiązkowa zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet. Dla mężczyzn 3 lata, dla kobiet 2 lata, zaraz po ukończeniu 18 roku życia. Choć niektórzy obywatele Izraela mogą być z tego obowiązku zwolnieni w związku ze swoim zdrowiem czy też religią. W Izraelu jest wszechobecna kontrola w miejscach publicznych plecaków, w takich miejscach jak przy wejściu do sklepów, muzeów, restauracji. Znajdują się zazwyczaj tam bramki wykrywające metal i nawet przy wejściu na plac pod ścianą płaczu takie bramki się znajdują z każdej strony.
wejścia, bo można z kilku stron wejść na ten plac. I ja tam raz miałam taką nieprzyjemną dosyć sytuację, ponieważ jeden z uczestników mojej grupy, chyba jak się potem okazało stary harcerz, miał przy sobie taki dosyć duży składany nóż. No i był problem, ponieważ absolutnie nie wolno przy sobie nosić tego typu broni. Także przez moment było bardzo nieprzyjemnie, ale skończyło się na upomnieniu i nóż został zarekwirowany na czas zwiedzania ściany płaczu, a potem przy wyjściu już do autokaru mogliśmy go odebrać pod warunkiem, że przez cały pobyt naszego wyjazdu nóż będzie przechowywany głęboko w walizce. Jak już jesteśmy przy ścianie płaczu, to należy pamiętać o tym, że w szabat, czyli po zmroku w piątek do zachodu słońca w sobotę, należy pamiętać o tym, aby nie używać aparatu fotograficznego, aby nie fotografować modlących się tam Żydów. Wiadomym jest, że w szabat nie można wykonywać żadnej pracy, nie można włączać, wyłączać światła, a tym samym nie można włączać czy wyłączać innych urządzeń, które mają w sobie baterię. Takim urządzeniem jest choćby aparat fotograficzny czy telefon, więc telefonu komórkowego też nie radziłabym używać pod ścianą płaczu, bo to może się bardzo źle skończyć. A poza tym, któż chciałby być fotografowany w momencie, kiedy po pierwsze nie jest pytany o pozwolenie, a po drugie chciałby w spokoju i wśród współwiernych pomodlić się i pomedytować. Wspomnę jeszcze, że zakazane jest fotografowanie obiektów wojskowych, do których też poniekąd należą tak zwane checkpointy, czyli przejścia graniczne pomiędzy Izraelem a autonomią palestyńską. Zdarza się tak, że korzystając czy z autokaru turystycznego, czy z transportu publicznego, należy pamiętać o tym, że wojskowi mogą w każdej chwili zatrzymać autokar czy autobus i wejść do niego, a nawet czasami wyprosić wszystkich na zewnątrz i sprawdzać dokładnie dokumenty, które pasażerowie posiadają. Więc absolutnie w takich momentach nie należy, jest wręcz zakazane robienie fotografii. Największym problemem jednak, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to tak jak w każdym innym turystycznym miejscu są kieszonkowcy, na których trzeba zawsze uważać, mieć oczy szeroko otwarte i dookoła głowy, bo czasami oni bardzo sprytnie wykorzystują fakt tego, że wokół jest tłum ludzi, że ci ludzie Turyści, pielgrzymi są oszołomieni widokami, miejscem, w którym się znajdują i często nie zwracają niestety uwagi na swoje torebki czy portfele, a one bardzo szybko, niezauważone, mogą zostać opróżnione. Dlatego jeśli jedziemy z grupą, przewodnik będzie za każdym razem przypominał o zasadach bezpieczeństwa, natomiast kiedy wyjeżdżamy sami, musimy sami pamiętać o podstawowych zasadach bezpieczeństwa. Drugie pytanie dotyczy pieczątek w paszporcie i odprawy paszportowej. O co chodzi? Otóż wokół przekraczania granicy na lotnisku w Tel Awiwie czy innych granic pozwalających na wjazd do Izraela krążą legendy. I teraz tak, jak wygląda rzeczywistość? Otóż Polacy, którzy wybierają się do Izraela, posiadający paszport polski, są zobowiązani mieć ważny paszport na co najmniej pół roku od daty wyjazdu z Izraela. Czyli tak na przykład, jeżeli ja bym chciała teraz wyjechać do Izraela, jest to niemożliwe oczywiście, ale powiedzmy, gdybym ja chciała wyjechać w czerwcu do Izraela i wrócić do mojego domu na początku lipca, to mój paszport musi być ważny co najmniej do końca grudnia. Takie są wymogi strony izraelskiej. Jeśli wybieramy się z grupą, to oczywiście wszelkich podstawowych informacji dotyczących naszego paszportu, przekraczania granicy powinniśmy otrzymać u organizatora naszego wyjazdu. Natomiast jeżeli wyjeżdżamy sami, to co jest ważne i o czym należy pamiętać, to przede wszystkim fakt, że wyjeżdżając turystycznie czy pielgrzymkowo mamy prawo do tego, by w Izraelu pozostać maksymalnie 90 dni. Tak jak wspomniałam wcześniej, potrzebny jest paszport, który jest ważny na co najmniej pół roku od daty powrotu do ojczyzny. Wymagane jest również posiadanie biletu powrotnego, rezerwacji miejsca hotelu czy apartamentu, w którym się zatrzymujemy oraz też trasy wycieczki. Chociaż jeżeli chodzi o ten ostatni punkt, to tutaj nie zawsze to w moim przypadku było sprawdzane na granicy. Poza tym, jeśli organizujemy sobie sami wyjazd, sami wycieczkę, to właśnie czasami nasze plany się w trakcie zmieniają, więc plan, który mamy na początku, może być nieadekwatny do rzeczywistości, z którą się spotkamy. A teraz o co chodzi z tymi pieczątkami? W czym jest problem? Otóż niektóre biura turystyczne w swojej ofercie Izraela informują o tym, że paszport nie może zawierać pieczątek syryjskich, libańskich, libijskich, Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Arabii Saudyjskiej, no i że konieczna jest wtedy wymiana paszportu.
Nie do końca jest to prawda, ponieważ rzeczywiście te państwa nie utrzymują stosunków dyplomatycznych z Izraelem i pieczątka w paszporcie może być problematyczna. Natomiast zdarzają się takie sytuacje, że osoby, które były w tych państwach i mają te nieszczęsne pieczątki, po wielogodzinnej kontroli osobistej są wpuszczane na teren Izraela. I jednak nie zawsze tak jest. I teraz, jeśli jedziemy z grupą zorganizowaną, to lepiej wymienić ten paszport, mieć czysty paszport bez pieczątek i wtedy nie mamy zbyt dużego ryzyka kontroli osobistej na przejściu granicznym i grupa nie ma opóźnienia i spokojnie można realizować program wyjazdu. Jednak jeśli jesteśmy sami na takim wyjeździe, czy wyjeżdżamy ze znajomymi i chcemy podjąć takie ryzyko, droga wolna. Jednak jestem o tym przekonana niemalże w 99%, że taka osoba będzie przechodziła kontrolę osobistą właśnie w związku z tymi pieczątkami. I niestety taka kontrola osobista czasami trwa godzinami. Znam przypadek, gdzie kilka osób miało wizy irańskie w swoich paszportach i na lotnisku w Tel Awiwie przechodziły kontrolę osobistą około 5 godzin. Na szczęście zostały wpuszczone na teren Izraela, ale są też przypadki, że takie osoby nie zostają wpuszczone i wtedy niestety czeka nas powrót do domu. Większego problemu nie ma, kiedy w paszporcie mamy pieczątki z Egiptu, Jordanii, Turcji, Maroka czy Tunezji. Są to kraje typowo turystyczne, więc prawdopodobnie zostanie nam tylko zadane pytanie, w jakim celu tam byliśmy. No i też w drugą stronę jest problem, a właściwie był, bo to jakiś czas temu się zmieniło. Mianowicie kiedyś na przejściu w Izraelu wbijano pieczątki do paszportu mówiące o tym, że wjeżdżamy na teren Izraela. I potem z taką pieczątką nie mogliśmy właśnie w drugą stronę starać się o wizę irańską, na przykład kiedy ktoś chciał wyjechać do Iranu, czy kiedy przed wojną jeszcze w Syrii dużo osób wyjeżdżało w tamten rejon, czy do Syrii, czy do Libanu i z pieczątką izraelską ciężko byłoby wjechać i chyba nawet uzyskalibyśmy odmowę na granicy, więc wtedy należało znowu wymieniać ten paszport, żeby nie było tej pieczątki izraelskiej. Ale od jakiegoś czasu jest tak, że przy wjeździe na teren Izraela otrzymuje się takie pozwolenie na pobyt. Nie jest to właściwie wiza, bo chociaż tam jest napisane wiza, ale nie jest to wiza, ponieważ wjazd do Izraela dla obywateli Polski jest bezwizowy.
Więc takie pozwolenie, które jest zeskanowane z naszym zdjęciem z paszportu, mówi o tym, kiedy wjeżdżamy na teren Izraela, w jakim dniu i potem to pozwolenie trzeba oczywiście okazać przy wyjeździe z Izraela. To taka mała karteczka, którą należy trzymać w paszporcie i zazwyczaj ta pieczątka, którą urzędnicy tam na tym przejściu granicznym stawiali właśnie już na tej karteczce, a nie do paszportu. No, zdaję sobie sprawę z tego, że pieczątka może być problematyczna, szczególnie dla osób, które podróżują po Bliskim Wschodzie. Jest jeszcze jedno rozwiązanie, mało oczywiste i rzadko stosowane. Jest możliwość uzyskania drugiego polskiego paszportu, który jest wydawany przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. I wtedy należy złożyć podanie, wniosek o taki drugi paszport, który potwierdza wyjątkowość naszej sytuacji. Więc na przykład jeżeli jesteśmy przewodnikiem i oprowadzamy grupy nie tylko po Izraelu, ale też po Libanie, Iranie, po krajach, które nie utrzymują stosunków dyplomatycznych z Izraelem, no to jest wyjątkowość sytuacji, ponieważ to jest nasza praca i wtedy możemy starać się o taki paszport. I taki paszport, z tego co widziałam, to jest wydawany na okres 2 lat. Tak więc wygląda sytuacja właśnie jeśli chodzi o pieczątki w paszporcie, o kontrolę. Sama odprawa bagażowa to temat na inny odcinek, natomiast jeżeli chodzi o paszport i kwestie pieczątek, które tam się znajdują, no to właśnie sytuacja wygląda w ten sposób. Trzeci problem, trzecie pytanie, które często można usłyszeć, kiedy ktoś chce wyjechać do Izraela, to pytanie o to, kiedy najlepiej wyjechać. No i według mnie zawsze. I tak naprawdę to zależy od tego, co lubimy, jaki rodzaj pogody, ponieważ Izrael leży w klimacie śródziemnomorskim, który charakteryzuje się gorącymi latami i łagodnymi, choć deszczowymi zimami. Jak popatrzycie na mapę, to zauważycie, że południowa część Izraela pokryta jest głównie pustynią, więc tam też jest to już strefa klimatu zwrotnikowego, który charakteryzuje się bardzo wysokimi temperaturami. Jak sobie zerkniemy w kalendarz po kolei, to zaczniemy od pory deszczowej, czyli styczeń, luty. To jest właśnie taka pora deszczowa, kiedy mogą zdarzyć się ulewne deszcze.
A w Jerozolimie, która znajduje się na wysokości około 700 metrów nad poziomem morza, może spaść nawet śnieg. Więc to jest taki okres dosyć zimny i jest to tak zwany niski sezon. To znaczy, że wtedy turystów jest bardzo mało w Izraelu i naprawdę jeśli komuś nie przeszkadza taka pogoda, to można na spokojnie, ciesząc się mniejszą ilością turystów, mniejszą ilością pielgrzymów, zwiedzać obiekty, które chcielibyśmy zobaczyć, zwiedzać sobie miejsca, które chcielibyśmy zobaczyć i nie stać w długich kolejkach i tracić czasu. Minusem jest jeszcze jednak to, że dzień wtedy bywa krótki i niestety, ale większość obiektów jest wcześniej zamykana, właśnie w związku z tym, że zmrok zapada już nawet o godzinie 5, a słońce wstaje przed 7, więc ten dzień jest krótszy i chłodniejszy. Dalej mamy marzec, kwiecień, maj i są to miesiące, kiedy ruch turystyczny, ruch pielgrzymkowy się zwiększa. Najwięcej turystów właśnie przybywa do Izraela w okresie wiosennym i jesiennym. Poza tym w marcu bądź w kwietniu, w zależności od kalendarza, obchodzone są święta żydowskie Pesach, Paschy i też święta chrześcijańskie Wielkiej Nocy. Więc w związku z tym również to natężenie turystów, pielgrzymów jest ogromne i wtedy jednak trudniej się zwiedza, ponieważ w wielu miejscach trzeba poczekać, aż grupa przed nami przejdzie dalej i to tak wygląda właśnie. Kolejnymi miesiącami są czerwiec, lipiec, sierpień. Właściwie to lipiec, sierpień są takimi najbardziej gorącym okresem w Izraelu, więc osoby, które nie lubią upałów, raczej wtedy się tam nie wybierają, a temperatura może być bardzo wysoka. Zdarza się, że przekracza i 40 stopni, więc jeżeli ktoś jest fanem upałów, no to jest dobry czas dla niego na podróż do Izraela. Jak już wspomniałam wcześniej, natężenie ruchu turystycznego jest też duże na jesieni, to znaczy w takich miesiącach jak wrzesień, październik, ponieważ wtedy ta temperatura jest dosyć dobra do zwiedzania, około 20 kilku stopni. Na ten czas też przypadają święta żydowskie, święta związane z Nowym Rokiem żydowskim. I też jest takie święto, które z punktu technicznego bardzo komplikuje podróżowanie po Izraelu, mianowicie jest to Jom Kippur, o którym powiem w innym odcinku. Tutaj wspomnę tylko, że jest to święto, w związku z którym nawet port lotniczy w Tel Awiwie jest zamknięty. Także przed wyjazdem do Izraela warto zorientować się, kiedy ten dzień w danym roku wypada i też przygotować się na to, że to będzie taki dzień, gdzie raczej nie będzie można korzystać z transportu publicznego, bo on nie będzie działał, i sobie jakoś ten dzień inaczej zaplanować.
Natomiast pogoda jest bardzo fajna właśnie wrzesień, październik to jest taki, co prawda jesień, ale można poczuć się w Izraelu jak na wiosnę. Potem mamy listopad, grudzień. W listopadzie zaczyna się pora deszczowa i dni stają się krótsze. Ruch pielgrzymkowo-turystyczny się zmniejsza. Natomiast w grudniu właściwie tylko z jednego powodu pielgrzymi z całego świata przyjeżdżają do Izraela, a właściwie do autonomii palestyńskiej, do Betlejem, świętować Boże Narodzenie właśnie w miejscu, gdzie narodził się Jezus Chrystus. I mimo faktu, że jest to pora deszczowa, robi się już zimno, to hotele są zabukowane już z dużym wyprzedzeniem, bo jednak jest to ogromne przeżycie, jeśli chodzi o przeżycie tych świąt właśnie w tym mieście, gdzie narodziło się Dzieciątko Jezus. Także podsumowując, uważam, że do Izraela można zjeździć zawsze, jeśli sytuacja polityczna na to pozwala, jeśli nie ma pandemii i jeśli granice są otwarte. W momencie, kiedy to nagrywam, granice Izraela są jeszcze zamknięte w związku właśnie z pandemią, ale wierzę w to, że kiedyś ta sytuacja się skończy i będzie można znów podróżować i pielgrzymować do Izraela, do autonomii palestyńskiej. I wiem, że wiele osób też czeka z utęsknieniem na to, by można było w końcu wsiąść do samolotu i wylądować w Tel Awiwie. Dziękuję za wysłuchanie tego pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że uzyskaliście tutaj dużo wartościowych informacji. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje kontaktowe znajdziecie na stronie internetowej www.poizraelu.pl. Do usłyszenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.